Cześć, witajcie, z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny zagramy sobie w GTA 5 online. Dzisiaj nowy tydzień, nowe autko, więc tuning i sprawdzimy, co nowego mamy w salonach standardowo, jak co tydzień. Dzisiaj mamy Very Easy Rally, więc mamy Suwika od miniacza. Zobaczymy sobie, jak to tam wygląda. Tuninguję sobie na padzie, żebyście mieli trochę ciszej. Żeby nie było słychać aż tak hałasu, bym powiedział. Zderzaki. No dobra, no tutaj możemy dać sobie o uliczną dokładkę. Czy to się da zrobić na taką typową terenówkę? To ciekawe w sumie. No taki uliczny, mi się wydaje, że taki uliczny. No. A tu co to za poszerzenie? Masakra, co to jest? Co to jest? Bo się w ogóle jakieś... A, dobra, bo to jeszcze w środku nam się zmienia. Nie, ja bym zostawił fabryczne. Tutaj kolorem wykończenia albo drugim. Ja będę w sumie z drugim kolorem mamy sobie. Tutaj silnik standardowo. Wydeszki zostawimy. Grille tutaj też. Tutaj o dziwo mi się podoba tamto. Właśnie o takie coś. Podoba mi się o dziwo. Dobra, oznaczenia. Czy to ma jakieś ładne oznaczenia? No, ma fajne, ale typowo pod rajdówkę. A my raczej nie robimy tego typowo pod rajdówę. Chociaż moglibyśmy. Tak teraz myślę, to moglibyśmy w sumie. Więc zróbmy. Zróbmy w takim razie. Jak możemy, to zróbmy w sumie. Oczywiście jak to rajdówka musi mieć klatkę w sobie. Tutaj nie oznaczenia. Dajmy sobie właśnie takim. Albo tym. Też jest ładne. To jeszcze w masce było właśnie takie światełka. Damy sobie wyścigową. Lusterka rajdowe. Tablica czarna, standardowo. Lakierowanie. Dobra, dam. O, można dać sobie czarny tutaj.
A tutaj dupnąć niebieski. Tak? Chyba że czerwony jeszcze będzie fajnie pasował tutaj. Dodatkowy czerwony, więcej czerwonego, wiecie, o co chodzi. A, to nie wiadomo, jaki to jest czerwony dokładnie. Dobra, to walić. Damy sobie niebieski. Chyba że czarny. Kurczę. No, ciężko mi zdecydować, ciężko mi zdecydować. Dobra, czarny dajemy. Dach. Co tutaj z dachem? Rajdowy mi się wydaje w tym dachu. Nie sprzedajemy progi. Takie coś wydaje mi się. Spoiler. Spoiler jakiś by trzeba było dać. O. Coś w tym stylu. A wydaje mi się, że to albo to. Ale chyba przyszedłem na tym. Dobra, pasy przeciwsłoneczne. Nie, tego nigdy nie lubiłem. To też nie, bo to nam tylko może popsuć. Turbo też nie dajemy. Ale właśnie, co w takim momencie z tym? Nie, damy sobie suwa oponę. Przecież rajdowe powinny być terenowe, co nie? Chyba tak. Zobaczymy, jakie mamy terenówki tutaj. A, dobra. Walić, to jest GTA, to nie ma większego wpływu tutaj. Więc damy sobie takie na czarno, standardowo. Pięknie. Dobra. Ekstra, hiper, miper. Dobra. Zobaczymy sobie. Dzisiaj nie będzie jakiegoś testu prędkości. Pojedziemy sobie w sumie najpierw do premium, bo mamy najbliżej. Bo jeszcze oczywiście pojedziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda z bronią. Za ten czas, podczas tej jazdy spróbuję wam ocenić to autko. Wiem, że ono do najszybszych nie należy. Niestety nie udało się pobić tutaj Torosa. Dobra, to jakoś ultra skrętne też nie jest. To na pewno jest na minus. No, nie jest jakoś skrętne. Już właśnie rozwaliliśmy je na samym wstępie.
Ok. Tutaj mamy oczywiście tego Suwika, czyli no ten Venie Easy SUV, tak? Chyba dobrze to mówię. A tutaj mamy również fajne auto, jakim jest The Vesta H. Szybkie, nawet ładne. Jeżeli będziecie chcieli, to nagram o nim odcinek. No i szybkie, no. Szybkie, no w sumie jeden co mogę powiedzieć, no jest bardzo szybkie. Czego no niestety nie mogę powiedzieć o tym pojeździe, bo nie jest on szybki. No, w ogóle też teraz jest premia razy 2 na taksówki, więc taksówki są bardziej opłacalne. Z tego co pamiętam, jest premia razy 2. Więc taksówki są troszkę bardziej opłacalne w tym momencie. Również jest premia razy 2, o ile się nie mylę, na Arenę Wojny, więc może pojawi się odcineczek z Areny Wojny, ale to jeszcze zobaczymy. Może być taka sytuacja, że właśnie się pojawi, jeszcze aż ponieważ chciałem grać Arenę Wojny, tylko czekałem właśnie na premię. O, na premię czekałem. Dobra. Teraz jedziemy sobie do salonu Simeona. A, trochę za wcześnie skręciłem. No dobra, tak też można. A, oczywiście już musiałem sobie je rozwalić. Nie wiem, szczerze? Myślałem, że ten pojazd będzie trochę lepszy. Ale na rajdy czy się będzie nadawał? Nie wiem. Szczerze, jakieś mieszane uczucie mam co do niego. Dobra, tu mamy klasyczny Zentorno. Kliknąłem przez przypadek, jazda próbna. A, nie chciałem. Misklik. Jakby po tamtym mi się pomyliło, że można obejrzeć. W ogóle śmieszna jazda próbna, a tam dalej jest. Dobra. Dobra. Jeszcze raz. Mamy Zentorno. Zentorno jak Zentorno, stare, piękne auto Lamborghini. Super. Opłacalne jest, promocja 30%. Szlagen GT, innymi słowy Mercedes GT AMG. No, super auto, fajnie driftuje. Tu mamy, co mamy?
Vamosa. W sumie fajny. Jeździłem nim trochę, to mogę coś nim powiedzieć. Deviancie. O Deviancie nic nie mogę powiedzieć, nie jeździłem z nim, przynajmniej nie pamiętam. Chyba. No nie jeździłem nim chyba. Impaler. Również o nim nic zbytnio nie mogę powiedzieć. W ogóle ile on kosztuje? Na niego nie ma promocji chyba. Dobra, szybkie tutaj sprawdzenie. Mega, super, ekstra, hiper, miper rzeczy nie ma. Niestety. A teraz wiem, że gdzieś w tych okolicach jest... W ogóle fajny dźwięk ma, gdy zaczyna, jeśli to się odpala. Tam gdzieś jest furgonetka z bronią. Więc tam sobie pojedziemy. Przepraszam, że dzisiaj jakoś tak mniej emocji, ale trochę chyba za długo pospałem. Jeszcze u dentysty byłem, to jakoś tak zmarnowany trochę jestem. Jeszcze trzeba za niedługo pójść coś zjeść. No ja dla was staram się ponagrywać jak najwięcej. Teraz, póki mam czas, chcę nagrać jak najwięcej, żebym potem nie musiał nagrywać na ostatnią chwilę. Znaczy akurat te takie tygodniowe to mi się wydaje, że będą nagrywane tak o, chyba że na jakiś czas odejdę od GTA, to możliwe, że albo będą jakieś inne odcinki z GTA się pojawiały w piątki, albo po prostu będę nagrywał, ale z newsów na news Rockstar Newswire. Jeśli nie mylę, tak to się nazywało. Tak, jest tam furgonetka, dobra. Jedziemy tam. Zatem. No nie jest to jakieś auto, nie wiem, na rajdy to mi się wydaje, że może się tak średnio nadawać, choćby po skrętności. Na rajdach dobrze jest, jak jest dobra skrętność. A to właśnie tak do dupy skręca, więc no nie wiem. No i rzucę. Rzucę tam. Kurczę, jeszcze to jest akurat gang, co nie? A ja nie chcę zabijać członków żadnych. Oj, ciu, mamy atak na gang. O mój Boże, widzowie. I widzicie, ja próbuję dla was coś nagrać, a tu mi takie niemiłe pany psują nagrywanie. A jeszcze coś wybuchło. To jest ich 20. Jakoś to ogarniemy. Dobra.
Dobra. Kolejny. Nie to chciałem wziąć, ale... Ty, przeżył. No nie trafiam. Chodź tu. O, minigun. Chyba minigun. Aj, masakra, widzowie. Ta, tam chyba był minigun, już go nie ma. No, czy on dostanie? No, teraz dostał. Gdzie ty jesteś? Dziękuję. Oj, masakra, masakra. Aha, mam 19, nie wiem jak. Ale spoko. Spoko, 19. Tak, był i 20, jestem sam. No nie wiem, najwyraźniej ktoś sam się musiał tutaj ukatrupić. Dobra, my idziemy sprawdzić to, co mieliśmy sprawdzić. Czyli... Tam, daradam, co mamy? Mamy nóż. Mamy kij baseballowy, mamy pistolet bojowy, mamy karabin wojskowy, mamy miniguna, mamy karabin wyborowy, no i znowu railguna. I to chyba tyle. Sobie dokupię amunicję w ogóle do railguna. Broń miotana, no to mamy znowu koktajl Mołotowa, bomba przylepna i granat. No i w pancerzu standardowo to, co powinniśmy mieć. Czyli w sumie tak, po tym odcinku stwierdzam, że salon premium jest ok. <clears throat> Salon Simeona dupy nie urywa, jest ok. Bronie w tym, no, mogłoby być lepiej. Ten pojazd. No i z tym pojazdem to ja mam dylemat.
No tak szczerze, to myślałem, że to będzie lepsze. Ale nie jest. Więc no według mnie są lepsze pojazdy do prawie 2 milionów. No bo tak, jakby ktoś nie wiedział, ten pojazd kosztuje 1 800 000, prawie 2 miliony. Jakie dźwięki. A bo to. No więc szczerze, nie, jest dużo lepszych pojazdów i nawet rajdowych tak zwanych. No ale tutaj fajnie przeskoczy przynajmniej. Więc no, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, będzie dla mnie miło. Jest zresztą już 300 na kanale, więc naprawdę jest moc, jest moc. I dziękuję wam za to serdecznie. Więc no, ja się z wami żegnam, miłego dnia, trzymajcie się, cześć!